Dzisiaj chciałem poruszyć temat, dlaczego twój pies nie słucha się ciebie na dworze. Często się mnie klienci pytają, jak to jest, że mój pies się mnie słucha w domu, a na dworze już niekoniecznie. A więc zacznijmy sobie od tego, co robicie na dworze. Jeżeli spacer z psem polega na przechodzeniu z punktu A do punktu B, no to nie dziwcie się, że potem pies, że tak powiem, nie zwraca na was uwagi. Ważną kwestią jest to, aby z pieskiem spędzać czas na tym spacerze, czyli może to być zwykłe przywołanie w stylu do mnie, może to być nauka różnego rodzaju komend, tak? Możecie również z pieskiem się bawić. Mam na myśli jakieś przeciąganie liny, szarpaka, rzucanie piłeczki, oczywiście w takim, wiecie, nie za dużo, nie piętnaście razy na minutę, tylko powiedzmy dwa trzy razy w ciągu spaceru. Głównie chodzi o to, aby pies był skupiony na was, aby spacer to było coś, co robicie razem. Błędem jest zabawa z psem w domu, jakby wszystkie sztuczki robicie w domu, wszystkiego psa uczycie w domu, a na spacerze, na spacerze po prostu korzystacie z, z otoczenia. Znaczy pies korzysta z otoczenia i po co on ma wtedy na was się skupiać, skoro tak, w domu śpi, w domu dostaje żarcie, w domu się bawi, w domu jest wszystko co najlepsze, w domu się uczy, więc spacer wtedy sobie zostawia dla siebie i korzysta z niego w pełni, tak? A jeżeli ktoś z was chciałby się dowiedzieć więcej na ten temat, serdecznie zapraszam do kontaktu ze mną. Pozdrawiam.